trzydziestego sierpnia to dobra data dla mieszkańców Legionowa i powiatu legionowskiego. E, mogliśmy miesiąc przed czasem oddać e, to ważne e, skrzyżowanie, na którym ginęli ludzie, e, na, na którym nie było miesiąca, żeby nie dochodziło do poważnych zdarzeń drogowych. E, a od dzisiaj przed pierwszego września mieszkańcy Legionowa będą mogli sprawnie dowieźć swoje dzieci do szkoły numer trzy, do przedszkola numer dziesięć, które jest opodal, do szkoły salezjańskiej, do szkoły numer dwa. I to inwestycja zrealizowana ze środków zewnętrznych w dużej części. Razem z nią została przebudowana sieć także kanalizacyjna. Tutaj nie za ładnie pachniało. Myślę, że ten problem został rozwiązany. Do tego jeszcze zostały bezpieczne ścieżki rowerowe, chodniki, nowe oświetlenie, zieleń. Także ta część miasta poza bezpieczeństwem po prostu ładniej, bardziej przestrzennie wygląda i myślę, że będzie przez długie lata służyła dla poprawy bezpieczeństwa i lepszej komunikacji w mieście Legionowa. Każda inwestycja to też są utrudnienia i tu przez kilka miesięcy te, to ważne skrzyżowanie było zamknięte, ciężej było dojechać, tu są sklepy, przedsiębiorstwa. Chcieliśmy trochę osłodzić i umilić pierwszym użytkownikom to, to, tą nieprzyjemną sytuację, ale z happy endem. I poczęstowaliśmy ich kawą poranną i, i pączkami. Wywołało to uśmiech, sympatyczna, sympatyczna, mam nadzieję, nowy, nowa świecka tradycja <laughs> urodziła się w Legionowie, że coś słodkiego, coś energetycznego razem z dobrymi inwestycjami dla miasta jest mieszkańcom oferowane.
Poprawa bezpieczeństwa na drogach powiatowych była jednym z priorytetów władz powiatu legionowskiego poprzedniej kadencji i za wsparcie tych inicjatyw, wszelkich inicjatyw w tym względzie bardzo dziękuję radnym poprzedniej kadencji. A przypomnę, że poprawa bezpieczeństwa to nie tylko przebudowa gruntowna dróg powiatowych, ale również przebudowa przejść dla pieszych, doświetlenie przejść dla pieszych, a także przebudowa skrzyżowań. Jedn-, na jednym z tych skrzyżowań właśnie się znajdujemy. W dniu dzisiejszym oddano do użytku skrzyżowanie ulicy Jagiellońskiej z ulicą Mickiewicza. To kolejne rondo w Legionowie. Mam nadzieję, że w sposób dobitny przysłuży się do poprawy bezpieczeństwa nie tylko w Legionowie, ale również na terenie całego powiatu legionowskiego, czego sobie i użytkownikom dróg serdecznie życzę. Ja chcę powiedzieć, że pozostawiłem jako starosta powiatu legionowskiego wiele rozpoczętych projektów inwestycyjnych związanych z przebudową dróg powiatowych, poprawiających właśnie bezpieczeństwo i wyrażam wielką nadzieję, że zarząd nowej kadencji te wielkie wyzwania podejmie. To jest w interesie wszystkich użytkowników dróg powiatu legionowskiego. Chciałbym powiedzieć, że czeka na dokończenie droga osiemnaście zero jeden w Stanisławowie, osiemnaście osiemnaście w gminie Nieporęt, a także wiele dróg jeszcze, których dokumentacja właśnie się kończy, chociażby droga osiemnaście zero pięć, czyli przedłużenie albo kontynuacja ulicy Nasielskiej w Serocku, czy też przebudowa drogi osiemnaście zero dziewięć do Kani Polskiej. Tego, tak jak wspomniałem, życzę nowym władzom powiatu legionowskiego, aby z taką werbą i, i chęciami dużymi mogli te projekty realizować. Oczywiście są jeszcze projekty związane z kubaturą. Mam na myśli tu przede wszystkim poprawę warunków lokalowych dla szkoły średniej powiatowej zlokalizowanej przy ulicy Targowej, a także mam nadzieję, że rozpocznie się również budowa siedziby Powiatowej Instytucji Kultury. I mówię, to są inwestycje przygotowane przez zarząd poprzedniej kadencji i mam nadzieję, że nowe władze te wyzwanie podejmą.